Dzień dobry Państwu. Podjęliśmy temat Tomasz i tomizm, ale właściwie udało mi się omówić wyłącznie życiorys świętego Tomasza i perturbacje związane i z jego nauczaniem, i nawet z jego zwłokami, które miały miejsce po jego śmierci. W związku z tym w tej chwili chcę podjąć drugą część tego tematu, czyli po prostu tomizm. Przypomnijmy, pierwszym zareagowaniem świata nauki na nauczanie świętego Tomasza były kościelne potępienia ogłoszone w roku 1277 w Paryżu i w Oksfordzie i potem jeszcze w Anglii powtórzone w roku 1286. Te potępienia wywołały od razu dyskusję i ostry podział uczonych na zwolenników tez świętego Tomasza i przeciwników. Uczniowie Tomasza, nieliczni zresztą, a także Dominikanie, czyli jego współbracia, bronili nauki świętego Tomasza. Franciszkanie niestety uznali, że będą wobec tego przeciwnikami świętego Tomasza. W związku z tym rozpoczęła się do niczego dobrego nie prowadząca wojna zakonów. Przy czym miała ona takie swoje zabawne, z naszego punktu widzenia oczywiście, nie dla tamtych ludzi, zabawne zwroty, jak na przykład to, że Dominikanie nakazywali w swoim zakonie i w nauczaniu stosować czy korzystać wyłącznie z myśli świętego Tomasza. Natomiast Franciszkanie sporządzili takie poprawki myśli Tomasza i uznali, że te poprawki będą podstawą nauczania filozofii. Czyli to zawsze daję przykład taki, jak bym kogoś uczył jeździć, posadził obok siebie, jeździł tak sobie i mówił: ucz się, jak się nie powinno jeździć i się nauczysz jeździć. W każdym razie te spory wokół myśli świętego Tomasza rozpoczęły się po jego śmierci. Oczywiście te kościelne potępienia, one nie były jakieś takie radykalne, zresztą nigdy decyzje kościelne nie były takie wywołujące powszechny posłuch, szczególnie w kościele, więc tym razem było dokładnie tak samo.
Można było na tym nawet wypłynąć. No, znana jest historia takiego późnego ucznia świętego Tomasza, który nazywał się Idzi Rzymianin, po łacinie Egidius Romanus, i ten Idzi Rzymianin, średnio znając myśl świętego Tomasza, ale z wielkim zapałem i z wielką odwagą bronił tej myśli na Uniwersytecie Paryskim, za co zaraz po potępieniach świętego Tomasza poniósł konsekwencje, to znaczy został wyrzucony z uniwersytetu, ale po kilkunastu latach już wrócił triumfalnie i z taką pieczęcią tomisty, dlatego że cierpiał za tę myśl. Czyli był to już pewien rodzaj takiej martyrologii, czy żeby nie powiedzieć kombatanctwa. No i trzeba powiedzieć, że chodzi o interpretację świętego Tomasza, Idzi Rzymianin głosił głupoty. Ale oczywiście wszyscy uważali, że tak wierny uczeń nie może po prostu zniekształcać myśli świętego Tomasza. To zniekształcenie było tak duże, czy to ta nieznajomość przy okazji myśli świętego Tomasza, że jak taki inteligentny dominikanin angielski, Tomasz Sutton, poprawiał Idziego Rzymianina, no oczywiście po pierwsze nikt go nie słuchał, a po drugie po jakimś czasie pisma owego Tomasza Suttona włączono do korpusu dzieł Tomasza, ponieważ głosił takie same poglądy jak święty Tomasz, a Idzi Rzymianin głoszący zniekształconą bardzo wersję ujęcia świętego Tomasza, przez wieki uważany był za najwierniejszego ucznia Tomasza, za najwierniejszego komentatora jego filozofii i właściwie mówiono, że Tomasz i Idzi to jest una opinio, jedna opinia, to samo zdanie, co oczywiście było nieprawdą. Pierwszy raz pomysł na jakieś odrodzenie filozofii klasycznej, czy przede wszystkim filozofii tomistycznej, miało miejsce w XV wieku. Pomysł wiąże się z imieniem papieża Mikołaja V, który umarł w roku 1455, ale na fali tego pomysłu powstało coś, co w historii nazywa się arystotelizmem chrześcijańskim. Ten arystotelizm chrześcijański nie jest tomizmem, ponieważ filozofia świętego Tomasza to nie jest ochrzczony arystotelizm, to już wielokrotnie mówiliśmy. Najważniejszym czy największym takim luminarzem tego XV-wiecznego, czy także rozwijającego się później w XVI wieku także arystotelizmu chrześcijańskiego był Tomasz de Vios Gaety, zwany powszechnie kardynałem Kajetanem. Umarł on w 1534 roku. Proszę Państwa, teologia świętego Tomasza miała swoje 5 minut na Soborze Trydenckim. Przypominam, ten sobór jest dziełem XVI wieku, odbywał się w latach 1545-1563. Na tym soborze były nawet sesje, kiedy po prostu rozstrzygając jakieś kwestie teologiczne, brano sumę teologii i z tej sumy teologii czerpano rozstrzygnięcia do orzeczeń dogmatycznych, które tam formułowano. Na fali tego szacunku dla świętego Tomasza, dla jego teologii, jak o tym wspomniałem, papież Pius V ogłosił w 1567 świętego Tomasza powszechnym doktorem Kościoła, zrównując go w tym z takimi doktorami jak święty Augustyn, czy święty Hieronim, czy Grzegorz Wielki. Także ów papież Pius V nakazał wydanie wszystkich dzieł Tomasza, jest to słynna Editio Piana w 17 tomach. Proszę Państwa, w XVI i w XVII wieku królowała tak zwana scholastyka. Przede wszystkim w szkołach. Ta scholastyka niewiele miała wspólnego ze świętym Tomaszem. Budowała się przede wszystkim na myśli jezuickiego filozofa Franciszka Suareza, który uchodził za kogoś, kto starał się uzgodnić ujęcia franciszkańskie, czyli przede wszystkim Dunsa Szkota, takiego filozofa franciszkańskiego już żyjącego po świętym Tomaszu i samego świętego Tomasza. No, badania nad Suarezem nie potwierdzają tej tezy. Raczej Suarez jest, jeśli nie czystym szkotystą, to bliskim szkotyzmowi filozofem i to, co wziął od świętego Tomasza, zazwyczaj jest jakimś nieporozumieniem. W każdym razie owa scholastyka w XVI i w XVII wieku, zarówno scholastyka katolicka, jak i potem rodząca się scholastyka protestancka, to są budujące się na arystotelizmie różne wersje filozofii chrześcijańskiej. Na pewno zaś nie był to tomizm, mimo że czasami pojawiały się miejsca czy osoby, które głosiły myśl świętego Tomasza bez zniekształceń, korzystając z jego tekstów. Taką osobą w XVII wieku był Jan od świętego Tomasza. Umarł w roku 1644. Tak jak wspomniałem na poprzednim wykładzie, właściwie na poważnie odrodzenie filozofii świętego Tomasza wiąże się z imieniem papieża Leona XIII, który pod sam koniec XIX wieku, czyli w roku 1879, wydał encyklikę Aeterni Patris, w której apelował do uczonych o zajęcie się myślą świętego Tomasza, o odrodzenie tej myśli świętego Tomasza, o odrodzenie przede wszystkim jego filozofii, którą można by przeciwstawić rodzącym się nurtom ateistycznym. Mamy koniec XIX wieku, jest scjentyzm, pozytywizm, heglizm, marksizm, więc jest jak gdyby czemu przeciwstawić. Od momentu tego apelu, który był skuteczny, w tym sensie, że rzeczywiście pojawiły się środowiska, które zaczęły interesować się filozofią świętego Tomasza. Okazało się jednak, że odczytanie myśli kogoś, kto żył w XIII wieku, przede wszystkim odczytanie jego filozofii z tekstów, które rzadko kiedy były filozoficzne, Tomasz pisał teksty głównie teologiczne, no to odczytanie jest bardzo trudne. I wtedy ci tomiści poszli po najmniejszej linii oporu. Odnaleźli różne XVI czy XVII-wieczne podręczniki filozofii, tak nawet się nazywały te podręczniki, filozofii arystotelesowsko-tomistycznej. Same tytuły wskazują, że autorzy tych podręczników nie odróżniali za bardzo pomiędzy arystotelizmem i tomizmem. I z tych podręczników zaczęli pisać nowe podręczniki przedstawiające tę myśl. W istocie nie była to myśl świętego Tomasza, był to neoplatonizujący arystotelizm chrześcijański. Tę pierwszą wersję tomizmu po encyklice Aeterni Patris nazwano tomizmem tradycyjnym, albo tomizmem podręcznikowym, albo paleontomizmem.
Drugi tomizm, jaki wtedy powstał, to był tomizm, który postanowił nawiązać dialog z rodzącymi się wtedy bardzo dynamicznie naukami przyrodniczymi. Był to tomizm, który uważał, że należy podjąć metafizyczną, filozoficzną refleksję nad osiągnięciami tych nauk. Ponieważ takim inicjatorem tego tomizmu był kardynał Désiré Mercier, taki luminarz tomizmu w Belgii i na Uniwersytecie Katolickim w Louvain. Wobec tego ten tomizm, tomizm taki związany z naukami przyrodniczymi, nazwano tomizmem lowańskim. No, jeśli można tomizm łączyć z naukami przyrodniczymi, można też go łączyć i uwspółcześnić go jakoś nowymi kierunkami filozoficznymi. W ten sposób powstał tomizm, który nazwano tomizmem transcendentalnym, tomizmem włączającym w obszar nauczania tezy albo Kanta, albo Hegla, albo nawet Marksa. Obok tego występował tomizm łączący tezy świętego Tomasza z fenomenologią. No, przedstawiciele tego tomizmu nie lubią, jak ich się łączy czy wrzuca do worka pod nazwą tomizm transcendentalny. W związku z tym wymieniam ich jako osobną grupę. Tomizm fenomenologizujący. Niekiedy zastanawiają się autorzy, czy nie jest to fenomenologia tomizująca. Proszę Państwa, i upłynęło dość dużo czasu, kiedy niezależnie od siebie dwóch filozofów francuskich, Etienne Gilson i Jacques Maritain, zaczęli czytać wprost teksty Tomasza i ku swemu i świata zdziwieniu zauważyli, że w tych tekstach jest coś, na co nikt inny nie zwrócił uwagi, a to coś jest bardzo ważne. To jest problematyka esse. To jest ujęcie istnienia jako pierwszego, najważniejszego elementu całej rzeczywistości. Ogłaszają, mamy czas tuż przed wybuchem II wojny światowej, obaj ogłaszają to swoje odkrycie. Powstaje tomizm, który nazwano tomizmem egzystencjalnym. Od razu uwaga, nie ma on nic wspólnego z egzystencjalizmem, takim modnym kierunkiem filozoficzno-literackim, który Rozwinął się szczególnie mocno po II wojnie światowej. Tomizm egzystencjalny to jest tomizm, który zwraca uwagę na egzystencjalny, czyli istnieniowy aspekt bytu, aspekt rzeczywistości. Zarazem to jest pierwszy tomizm, który bazuje na pogłębionej lekturze tekstów świętego Tomasza. Dopiero proszę zobaczyć, po jakichś 60 latach tego odradzania się tomizmu zaczęto czytać teksty świętego Tomasza w taki sposób, żeby odczytać zawartą w nich metafizykę bytu czy filozofię bytu. Ten tomizm egzystencjalny doznawał różnych doprecyzowań, także zmian, przesunięć, no to w zależności od szkoły i autorów. Trzeba powiedzieć, że po Gilsonie i Maritainie najsilniejszym środowiskiem tomizmu egzystencjalnego był polski ośrodek, który na KUL-u, na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim skupił się wokół przede wszystkim Mieczysława Alberta Krąpca. Z tego ośrodka wyszedł nasz mistrz Mieczysław Gogacz, który podjął próbę pewnego doprecyzowania niektórych elementów tomizmu egzystencjalnego i tę wersję tomizmu egzystencjalnego, którą głosił, zaczął nazywać tomizmem konsekwentnym. Od razu wyjaśnienie, nie chodzi tutaj o to, że tomizm egzystencjalny jest niekonsekwentny, ale chodzi o to, że tomizm konsekwentny polega na właśnie konsekwentnym rozpoczynaniu wszelkich analiz filozoficznych od problematyki esse, od problematyki istnienia. Na tym polega konsekwencja tomizmu konsekwentnego. Proszę Państwa, oprócz tych odmian tomizmu powstał jeszcze bardzo ciekawy tomizm analityczny, mianowicie głównie w Anglii, potem w Stanach Zjednoczonych, a potem nawet i w Polsce pojawili się ludzie, którzy różne klasyczne problemy filozoficzne, brane z tekstów świętego Tomasza i wersji świętego Tomasza, próbowali opracować, omówić, przedstawić w języku filozofii analitycznej, czyli przede wszystkim w języku logiki.
Innym bardzo ciekawym zjawiskiem, z którym zresztą mamy do czynienia w Polsce, jest tomizm biblijny. Jest to próba odczytania teologii świętego Tomasza przez pryzmat jego komentarzy biblijnych. Chcę powiedzieć, że te komentarze biblijne, ogromne, do wszystkich ksiąg Pisma Świętego, właściwie nigdy nie były przedmiotem szerszego zainteresowania teologów. Tymczasem, jak się okazuje z badań tomistów biblijnych, jest tam bardzo ciekawa biblistyka i biblistyka, która jest zarazem teologią. Teologią inaczej przedstawioną, inaczej formułowaną niż taka teologia systematyczna na przykład w sumie teologii. W każdym razie odnotujmy tomizm biblijny jako właściwie jedyną dzisiaj wersję, żywą wersję teologii świętego Tomasza. Natomiast jeśli chodzi o filozofię świętego Tomasza, tych wersji żywych jest trochę więcej, bo istnieje ciągle tomizm lowański, tomizm egzystencjalny, tomizm konsekwentny, także tomizm analityczny. I właściwie tę prezentację można zakończyć cytatem z Antoniego Stępnia, który napisał we swoim wstępie do filozofii takie słowa. Ten rozwój filozofii tomistycznej w jej różnych odmianach i postaciach świadczy, wbrew opinii niektórych, o tym, że jest to nadal filozofia żywa. No i jak myślę, ten wykład także świadczy o tym, że jest to nadal filozofia żywa. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek poświęcony filozofii Boga. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.